Witajcie! Dzisiaj odwiedzimy bardzo tajemnicze miejsce. Dodatkowo opowiemy o człowieku, który przebywał na naszych ziemiach polskich, a był pochodzenia Szkotem. Ale wszystkie te tajemnice rozwijamy w dzisiejszym odcinku. Także sami zobaczcie. Zbór powstał dzięki dawnym właścicielom wioski, mianowicie rodzinie Bobrowskich z herbu Doliwa. W źródłach piśmienniczych jest mowa, że zbiór funkcjonował już w tysiąc sześćset dwudziestym dziewiątym roku. Jako trzykondygnacyjna wieża z niewielkim prezbiterium oraz podziemiami. Ostatnim ministrem zajmującym się zborem był Samuel Aram z pochodzenia Szkot. Obiekt był użytkowany do około tysiąc siedemset trzydziestego roku. Obiekt około dwudziestu lat później był w skrajnej ruinie. Dlaczego? Z racji pozyskiwania kamienia przez lokalnych mieszkańców do budowy własnych gospodarstw. Wejdziemy zaraz do środka, opowiem Wam dalszą historię. Natomiast wieżę, którą tutaj widzicie teraz, ona została wybudowana jako pierwsza. Natomiast ta część obiektu została wybudowana jako druga i jest na planie krzyża. Zobaczmy, jak wygląda środek. Obiekt jest usytuowany na małym wzniesieniu. Właśnie wejdziemy do środka. Obiekt tutaj wygląda tak, możecie sobie zobaczyć.
W niektórych miejscach jeszcze zachowały się konstrukcje drewniane. Przejdźmy teraz do części o planie krzyża. Obiekt posiada jeszcze komnatę podziemną, w której znajdują się groby założycieli tego obiektu, ale niestety jest zasypana i niedostępna dla turystów. Pochodzi też legenda, że na tym terenie została zakopana skrzynia z starymi drukami oraz sprzętem liturgicznym. Zobaczcie jeszcze, jak wygląda to z drugiego pomieszczenia. Obiekt jest ogólnodostępny do zwiedzania dla turystów, ale jest bardzo mały. Wybudowany głównie z kamienia i z cegły. Jeżeli podobają Wam się nasze odcinki, doceniacie naszą pracę, zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie łapkę na Facebooku, odwiedźcie naszą stronę i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!